Ojciec małego pacjenta jest wściekły na swoją matkę.
Dobra, pani Basiu, nie dla mnie takie rodzinne dramy. Za chwilę jeszcze dostanę plombę i tyle z tego będzie.
Nie może uwierzyć, że kobieta była w stanie wymyślić kłamstwo, by rozbić jego małżeństwo.
Niech mi pani da kasę i spadam stąd.
Cześć pani, na razie.
Co? Ale miało być 1000.
Miało, miało, ale nie ma. Dopóki mój syneczek nie rozstanie się z tą durną laską, nie mamy w ogóle o czym rozmawiać. Kasa miała być za to, że Pawełek uwierzy w wasz romans.
Pani ma coś nie tak z głową.
Nie, ja tylko chcę, żeby ta idiotka wyniosła się z życia mojego syna i wnuka.
No to słucham, co jeszcze masz do powiedzenia, co?
Paweł, ja?
Jak możesz, mamo? Wiedziałem, że nie lubisz Igi, ale żeby odwalać taką akcję?
Dobra, to ja stąd spadam.
Weź spadaj stąd. Za ciebie zabiorę się zaraz po matce. Brawo, udało ci się zrobić to, od czego próbowałaś mnie odwieść. Zabieram rodzinę i wyprowadzamy się.
Ale Pawełku, ja to robiłam wszystko dla ciebie, przecież tak wygodnie ci było ze mną. No, żadnych zmartwień, żadnych obowiązków.
Robiłaś to dla mnie, ale ja byłem durny, że godziłem się na taki układ.
No Paweł, ja tylko chciałam, żebyście zostali ze mną w domu, no.
Nie będę mieszkał z kimś, kto próbuje rozbić mi rodzinę i kontrolować każdy mój ruch.
Paweł, błagam cię, no przecież wiesz, że nie dacie sobie rady. No już jutro zadzwonisz po pieniądze.
Nie licz na to.
No szlag by to jasny trafił, a wyglądało na to, że pójdzie tak łatwo. Mój syn się wkurzy, pokłóci się z żoną i ta głupia dziewczyna zniknie z naszego życia. Ach, chyba byłam zbyt pewna siebie, ale spokojnie, minie kilka tygodni. Paweł się przekona, że samodzielne życie to nie taka prosta sprawa i wróci do mnie z podkulonym ogonem.